Witajcie! Pytanie na dziś jest takie, czy solidna dywidenda i bilans, który jest, no, twardy jak skała, wystarczą, żeby wygrać z rynkiem? Właśnie to sprawdzimy. Biorąc na warsztat giganta zarządzania aktywami, czyli T. Rowe Price, mamy świeżutkie wyniki, więc prześwietlimy tę spółkę za pomocą naszego obiektywnego systemu punktacji. Zobaczmy, czy to wciąż jest atrakcyjna inwestycja. No to co, zaczynamy. Każdy, kto inwestuje, zna to uczucie, prawda? Jesteśmy zalewani informacjami, mamy sprzeczne opinie analityków, ten cały rynkowy szum. I jak w tym wszystkim znaleźć jakąś prawdę? Jak tak na chłodno, obiektywnie ocenić, czy dana firma jest naprawdę solidna, czy może to tylko chwilowa moda? No właśnie. Dokładnie dlatego potrzebny jest jakiś system.
I naszym narzędziem będzie właśnie taki precyzyjny system. To jest, powiedzmy, taka kompleksowa, 12-punktowa karta wyników. Pozwala nam krok po kroku, bez zbędnych emocji, prześwietlić każdy, ale to każdy kluczowy aspekt firmy. Od zadłużenia aż po dywidendy. To jest po prostu nasz kompas w tym całym świecie inwestycji.
No dobrze, koniec trzymania w napięciu. Jaki jest werdykt? Proszę bardzo. Końcowy wynik dla T. Rowe Price to 84 na 115 możliwych punktów. To jest nasza kluczowa odpowiedź. A teraz czas zobaczyć, co tak naprawdę kryje się za tą liczbą.
Co właściwie oznacza taki wynik? No cóż, w naszym systemie to jest ocena bardzo dobra spółka, która idzie w parze z rekomendacją kupuj. Ale tu nie chodzi o to, żeby ślepo podążać za liczbami. Zanurzmy się w to głębiej, żeby zrozumieć, co tak naprawdę stoi za tą oceną, gdzie tkwią te potężne atuty firmy, a gdzie, no cóż, czają się całkiem realne wyzwania.
Okej, zaczynamy od samych fundamentów, czyli od finansowej fortecy firmy. Sprawdzimy jej bilans, zobaczymy, jak z rentownością, bo to właśnie tutaj kryje się odpowiedź na to kluczowe pytanie. Jak solidna jest ta spółka u samych podstaw? Zobaczmy więc, co mówią nam liczby.
Spójrzmy na tę liczbę. 32,1%. To jest marża operacyjna za ostatni kwartał. I teraz, dlaczego to jest tak ważne? Otóż w tej branży średnia kręci się w okolicach 15, może 20%, a T. Rowe Price? No, oni zarabiają znacznie, znacznie więcej na każdym dolarze przychodu. To jest po prostu dowód na ich niezwykłą efektywność operacyjną. A to, co teraz powiem, naprawdę wyróżnia TROW. Proszę sobie wyobrazić, spółka ma 3,4 miliarda dolarów w gotówce, a długu? Zaledwie pół miliarda. Co to oznacza w praktyce? To znaczy, że ma ujemne zadłużenie netto. Mówiąc jeszcze prościej, jej bilans to jest prawdziwa forteca, gotowa na absolutnie każde zawirowania na rynku.
A teraz spójrzmy na kilka konkretnych wskaźników bezpieczeństwa, żeby nie było. Dług do kapitału własnego, zaledwie 0,04. Stosunek długu do EBITDA, czyli tego zysku operacyjnego, to no śmiesznie niskie 0,15. Powiem tak, te liczby po prostu krzyczą bezpieczeństwo. Ryzyko finansowe jest tu praktycznie zerowe, a to z kolei daje firmie olbrzymią elastyczność.
Więc, no cóż, nie mogło być inaczej. Za tak niesamowicie konserwatywne i bezpieczne zarządzanie finansami T. Rowe Price dostaje od nas maksymalną notę. W kategorii zadłużenia to jest 8 na 8 punktów. Po prostu wzór do naśladowania. Okej, lecimy dalej. Przejdźmy teraz do analizy przewag konkurencyjnych spółki, czyli tak zwanej fosy. Zobaczymy, co tak naprawdę chroni jej biznes, ale też, co jest równie ważne, jakie siły próbują tę ochronę przełamać. Tak na marginesie krótkie przypomnienie, czym jest ta fosa ekonomiczna. To jest po prostu trwała przewaga, która bardzo utrudnia konkurentom wejście na rynek i podebranie firmie klientów. Może to być na przykład silna marka, ogromna skala działania albo jakaś unikalna technologia. I właśnie tutaj dochodzimy do takiego kluczowego napięcia. Bo z jednej strony mamy naprawdę potężne atuty, silna marka budowana przez, uwaga, ponad 85 lat, gigantyczna skala prawie 1,8 biliona dolarów w zarządzaniu. Ale z drugiej strony firma mierzy się z równie potężnymi trendami w całej branży. Mam na myśli presję na obniżanie opłat i ten ciągły odpływ kapitału do tańszych funduszy pasywnych. Ta jedna liczba mówi chyba wszystko. Prawie 57 miliardów dolarów. Tyle dokładnie pieniędzy netto odpłynęło z funduszy T. Rowe Price w zeszłym roku. To jest niestety bolesny dowód na to, że chociaż firma jest absolutnym gigantem, to jej transformacja w stronę tych tańszych, bardziej popularnych produktów, jak ETF-y, idzie po prostu wolniej niż u konkurencji. Dobrze, wiemy już, że to solidna firma, ale z pewnymi wyzwaniami. Zobaczmy więc, czy jej aktualna cena na giełdzie w jakikolwiek sposób odzwierciedla tę jakość i, co ważne, to ryzyko.
Ten wykres pokazuje to bardzo jasno. T. Rowe Price jest notowana ze sporym dyskontem. Wskaźnik cena do zysku jest na poziomie około 10, podczas gdy taki typowy przedział dla podobnych firm to raczej 11 do 14. Czyli co? Mimo naprawdę wysokiej rentowności i supermocnego bilansu, rynek z jakiegoś powodu wycenia ją niżej?
I właśnie dlatego ocena za wycenę to solidne 12 na 15 punktów. Jest atrakcyjnie, to fakt, ale odjęliśmy trochę punktów. Dlaczego? Ponieważ to dyskonto jest, powiedzmy sobie szczerze, częściowo uzasadnione. Właśnie przez te ryzyka strukturalne, o których mówiliśmy, czyli odpływy kapitału i ta ciągła presja na marżę.
A teraz przejdźmy do czegoś, co jest prawdziwym klejnotem w koronie T. Rowe Price. Do argumentu, który przyciąga inwestorów jak magnes. Mówię oczywiście o dywidendach.
Posłuchajcie tego. To jest coś naprawdę wyjątkowego. T. Rowe Price to tak zwany arystokrata dywidendowy. Co to oznacza? Oznacza to, że firma podnosi swoją dywidendę nieprzerwanie od ponad 35 lat. Każdego roku. To buduje absolutnie niesamowitą historię niezawodności i pokazuje, jak bardzo dbają o akcjonariuszy.
No dobrze, a co to oznacza tu i teraz, dzisiaj? Obecna stopa dywidendy to około 5,4%. To jest naprawdę bardzo atrakcyjny poziom, zwłaszcza jeśli weźmiemy pod uwagę stabilność tej firmy i całą jej historię. Więc tutaj nie ma żadnych wątpliwości, perfekcyjna ocena 10 na 10 punktów. I co więcej, wskaźnik wypłaty tej dywidendy jest na bardzo bezpiecznym poziomie, tak między 55 a 60% zysków. A to z kolei daje im sporo przestrzeni na dalsze podwyżki w przyszłości.
No dobrze, przeanalizowaliśmy finanse, fosę, wycenę i oczywiście dywidendę. Czas więc zebrać to wszystko do kupy. Zobaczmy, jak te poszczególne elementy naszej układanki składają się na ostateczny obraz i co najważniejsze, co to wszystko oznacza dla kogoś, kto rozważa inwestycje.
Oto i ona, pełna karta wyników. Jak widać, T. Rowe Price zdobywa maksymalne albo prawie maksymalne noty za zadłużenie, za dywidendy i za rentowność. To są jej najmocniejsze strony. Z kolei niższe oceny, co nie jest zaskoczeniem, pojawiają się w kategoriach wzrostu i potencjału. I to idealnie odzwierciedla te branżowe wyzwania, o których mówiliśmy. Suma 84 punkty jednoznacznie klasyfikuje tę firmę jako bardzo dobrą spółkę.
I tu dochodzimy do sedna, do kluczowego podsumowania. To nie jest spółka dla każdego. To jest firma dla bardzo konkretnego typu inwestora. Dla kogoś, kto ponad wszystko ceni sobie wysoką, rosnącą dywidendę i tę finansową twierdzę, ten spokój. Ale jednocześnie musi być gotów zaakceptować ryzyko, że obecny model biznesowy tej firmy stoi przed naprawdę sporymi, długoterminowymi wyzwaniami.
I to jest właśnie to pytanie, z którym warto zostać. Czy te wszystkie niezaprzeczalne atuty, T. Rowe Price, ten superkonserwatywny bilans, status arystokraty dywidendowego, czy to wszystko wystarczy, aby przezwyciężyć te potężne siły, które totalnie zmieniają całą branżę finansową? To jest fundamentalny dylemat, przed którym staje dzisiaj każdy, kto patrzy na tę spółkę.